No to się doigraliśmy. Mówiłem, żeby do Unii nie wchodzić. Mówiłem, ale jak się da komuś bat, postawi nad sobą i powie, że może nas okładać, to liczyć potem na to, że on nie będzie z tego korzystał i że będzie się powstrzymywał, jest naprawdę lekkomyślne. A nam mało było tego, że mamy bat nad sobą w Warszawie, to skręciliśmy sobie drugi bat nad sobą w Brukseli i teraz będziemy obrać na dwa baty, raz z jednej, raz z drugiej, raz Warszawa, raz Bruksela, twoją wolność sponiewiera. Po co to robią? Mamy jakiś kryzys, czy mamy niedostatek twórców, czy twórcy przymierają głodem, czy, czy mamy zły dostęp do kultury? Nie, jest dobry jak nigdy wcześniej. Mamy eksplozję twórczości, koncerny medialne są bogate i przychodzą po jeszcze więcej. Tak naprawdę jest to tylko pretekst do tego, żeby zacząć kontrolować ostatni bastion wolności na świecie. Dla nich, dla tych biurokratów, dla tych wszystkich dziwaków tutaj w tym parlamencie, ten internet, który sam się organizuje, sam się reguluje, jest po prostu wyrzutem sumienia, dowodem na to, że świat może istnieć bez ich głupich regulacji.